Alicja Zajączkowska, starosta lęborska. Dużo jest seniorów w Lęborku, dużo bardzo fajnych seniorów i aktywnych. Ilość seniorów się zwiększa, ale też się nie martwimy tym, ponieważ są to osoby aktywne, w związku z tym wspomagają nas, doradzają nam, więc jest dobrze. Myślę, że nie, dlatego że jest bardzo dobrze funkcjonujący Uniwersytet Trzeciego Wieku Lęborski, jest też Uniwersytet Trzeciego Wieku w Łebie, jest Stowarzyszenie na sto dwa, czyli ludzi, którzy zajmują się też historią Lęborka, jest Rada Seniorów Miejska, więc jest dużo takich miejsc, gdzie mogą przyjść, gdzie mogą spotkać znajomych, gdzie mogą wymienić doświadczenia, nauczyć się czegoś. Bardzo aktywnie nasi seniorzy uczestniczą w zajęciach sportowych. Jest rajd dla aktywny senior, który wspomagamy finansowo. Nordic Walking jest bardzo modny, że tak powiem, wśród seniorów, więc nasi seniorzy naprawdę nie nudzą się, wymyślają różne fajne rzeczy, a my oczywiście jako samorządowcy powinniśmy ich wspierać w tym, żeby to dobrze wyszło. Do tej pory największe oczekiwania były związane jednak z tą działalnością taką sportową, z tą czynnością fizyczną. Najwięcej środków na te, na te poświęcaliśmy zajęcia. Myślę, że tak. Senior w Lęborku jest bardzo wszędzie oczekiwany. Jest to grupa, która wspiera wszystkie inicjatywy samorządów na, w terenie, na terenie powiatu lęborskiego. Czy są dożynki, czy są jakieś święta poszczególnych gmin. Nie ma takich sytuacji, nie ma takich wydarzeń kulturalnych, sportowych, gdzie nie spotkamy się z jakąś grupą seniorów. Więc to jest bardzo fajnie, że, że oni interesują się tym, czytają strony internetowe, informacje, które mówią o wydarzeniach i z tego korzystają. Jeśli chodzi o stowarzyszenia, takie, które zajmowałyby się pracą dla seniorów, w zasadzie jest jedno, które, które pewne propozycje przygotowuje, ale seniorzy niekoniecznie potrzebują kogoś, kto by im organizował coś, bo oni są na tyle sprawni i na tyle ta różnorodność wiekowa, senioralna jest duża, że tam są ci, którzy dopiero wstępują ze swoją aktywnością, czynnością, niedawno utraconą zawodową, są bardzo aktywni, pracując dla tych, którzy są dłużej już na emeryturach.
Tak, ja uważam, że, że zupełnie naturalnie, naturalnym jest to, że my się włączamy w organizację tej olimpiady i oczywiście w tym roku też po tych dwóch, lat, dwóch latach przerwy zrobimy wszystko, żeby e, poinformować seniorów, znaleźć koordynatora, żeby zawiadomić jak najwięcej osób, które by się zgłosiły i wzięły udział w olimpiadzie. Ja muszę powiedzieć, że, że właśnie najwięcej rzeczy dzieje się poza takim instytucjonalnym, samorządowym, bo na przykład świetne kontakty mają seniorzy z gminą, z seniorami w gminie Potęgowo, Potęgowo, Choczewo, z tutaj z sąsiednimi gminami, więc wymieniają się doświadczeniami, wspólne spotkania dotyczące kultury, muzyki dawnej, więc my naprawdę niewiele musimy się wysilać, my tylko właściwie powinniśmy pomagać, żeby seniorzy się kontaktowali, poznawali. Zawsze jest dobrze, kiedy robimy spotkanie i są jacyś goście z zewnątrz, bo wtedy my wszyscy jesteśmy aktywniejsi, ciekawsi, o, cieka- o ciekawszych rzeczach rozmawiamy, więc myślę, że, że my powinniśmy tylko wspierać to, co te grupy senioralne chcą. Mamy na przykład zupełnie taką grupę senioralną, która skupia się wokół, przychodzą osoby na świetlicę raz w miesiącu, wymieniają doświadczenia i one właściwie nie, nie są żadnym stowarzyszeniem, ale przyzwyczaiły się do kiedyś takiej e, nauczycielki emerytowanej, która robiła tego typu spotkania i to kontynuują teraz już, kiedy nawet jej zabrakło wśród nas. Tu muszę powiedzieć, dokładnie nie wiem, ale mam nadzieję, że, że, że zrobimy wszystko wspólnie, nawet po tej olimpiadzie, żeby jednak jak najwięcej osób wiedziało, że taki kanał jest, że możesz skorzystać z ciekawych informacji, które nam się znajdują. Także mamy trochę do zrobienia w tej kwestii. Mam nadzieję, że się uda ta współpraca, żebyśmy przygotowali jakieś materiały.